Wygrali Państwo na loterii fantowej lot balonem. Jak to się stało, że akurat pan i pani, małżeństwo, dwa losy, dwa losy?
Dwa losy, dwa losy szczęśliwe. Żona poszła po jeden los odebrać i w drodze powrotnej wyczytali drugi. Zaskoczenie, szok. Ja przed losowaniem nagród już mówiłem, że nie lot balonem, bo kto to poleci. Trochę strachu jest, a, ale jak to się mówi, ciekawość zwycięża.
Pilot musi mieć rezerwę, jeżeli nad lasem, czy nie może gdzieś lądować, to jedna butla jest jako rezerwę. Także musi trzymać to zawsze na samym końcu do swojego i do państwa bezpieczeństwa.
Mhm. Trochę paniki jest. Wraż- przed, jak to będzie wyglądało.
Tak, teraz my musimy mu otworzyć, żeby on po powietrze umiał.
Mhm. Podnieść, żeby powietrze, powietrze szło. Mhm.
Tak? Chodźcie powoli. Trzymać kosz, proszę. Kosz.
Nie mogę nogi włożyć.
Pilota słuchać, proszę.
Mhm.
I proszę rękami przy lądowaniu nie trzymać się tak na zewnątrz, bo może jak tego to przygnieść.
Mhm. Mhm. Przewróci się.
Tylko tu.
Sznura.
Dostamy, niech na dole zostawią.
Śmiej się, Krzychu, śmiej!
No, my pojedziemy, tak.
To jechać.
No jest!
Nie wiem.
No jakie takie galewice małe.
No. Ja. Pierwszy raz widzimy wszystkie budynki od dachu. Z góry. Ładny widok. Nie cała okolica. Wszystko tak jakby w jednym miejscu. Na jednym obrazie.
Około trzystu metrów jest do góry.
Dokładnie.
Będzie, tak, tak, będzie
trzysta,
No to już,
więcej.
dosyć wysoko są.
to już Czajków widać.
Będzie, będzie.
Tak.
Czajków, Kępno już, już widać.
Będzie, trzysta metrów będzie już, no. No.
Ale super atrakcja, nie? Jak na loterię fantową taki przelot to jest marzenie, też tak uważam.
To jest piękne, no. Bardzo, bardzo piękne.
No.
Jesteśmy na wysokości czterysta metrów.
O, proszę.
O, zazdrościmy wam.
Widział tą trawę, ale mówi, nie wie, czy y, trafi ją, czy nie. Chyba raczej nie, mówi.
To tutaj obok nas, na prawo.
Tak, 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 po prawej stronie. Mhm. Aj, on nie chce nad lasem. On musi lądować. O. I teraz hop.
O.
I
Ale idealnie wylądował na skraju.
idealnie.
Springen wir erstmal runter. Komm.
Boki mhm. I ciągniemy ją na dół. Tu.
Oni zginęli, bo ja się puścił przez górkę, wiesz, tu w lesie. No, no a oni pojechali przez Wieruszów.
Na dół. Na dół. Na dół musimy ją, żeby powietrze wyszło.
Nie trzeba było z nami siadać? No, trzeba było.
Tak, bo nogami nie możecie pod nogami.
I hop.
Bo oni, oni są tu.
Tak, tak.
Powoli.
Hop, hop.
Pokaż mu, bo on tam nie widzi.
Stop!
To, to, to taki lot.
Stop!
No, jetzt.
Tak, trzeba go obrócić najpierw do góry i potem jak ser rolować go. O, i rolować go. Jak ser holenderski.
Już po locie kilka słów o wrażeniach, o lądowaniu.
Normalnie brak słów, <laughs> trudno się wypowiedzieć, ale było super. Lądowanie było bardzo spokojne, takie powolne schodzenie na dół, nie, bez żadnego szarpnięcia, bez niczego, takie, takie powolne opadanie po prostu.
Czyli pilot spisał się na medal.
Super.
No
Dobra.